Dzień dobry i witam wszystkich bardzo serdecznie w Udawanym Gamingu. Ja jestem Awres, a to jest Medieval Dynasty i przedostatnia noc jesieni. Jaki jest plan na ten odcinek? Otóż chciałbym troszeczkę uprzątnąć tutaj to miejsce poprzez wykopanie tych wszystkich pieńków, które do tej pory zalegają. Pniaków, przepraszam, nie pieńków. To raz. Dwa. Chciałbym wybudować drugi poziom magazynu na zasoby, albo drugopoziomowy magazyn na zasoby, o tak brzmi lepiej. Tak, to bym chciał wybudować. Usunąć przy okazji ten pierwszopoziomowy, bo jest tam zupełnie niepotrzebny. I chciałbym się jeszcze zastanowić nad tym. Mamy 3113 monet. Myślę, że poświęcę trochę czasu też na crafting, dzięki czemu będziemy mieli troszeczkę więcej tych monet, co z kolei poskutkuje tym, że będziemy mogli kupić te kurczaczki do naszego kurnika. No i przy okazji jeszcze dzięki za informację odnośnie tego, że podatki tam co kwartał tak naprawdę wzrastają i pokazują, ile będziemy musieli tak naprawdę zapłacić, bo są naliczane kwartalnie, czyli co porę roku. Nie wiedziałem tego, myślałem, że coś się zbagowało albo jakąś zniżkę dostaliśmy czy coś. No szkoda. Zepsuliście mi marzenia. No w każdym razie. Plan jest taki, by wybudować ten magazyn na zasoby, usunąć już istniejący i troszeczkę zarobić na craftingu tych wszystkich jakichś pierdółek, które będziemy robili. Między innymi myślę o glinianych kubeczkach, czy czymkolwiek takim, co można opylić za całkiem niezłe sianko i dzięki czemu będziemy mogli kupić już powiedzmy dwie kury i jednego koguta. Tak to sobie obmyśliłem. Myślę, że to jest całkiem ok pomysł. Od tego przynajmniej zaczniemy, jeżeli chodzi o całą taką gospodarkę zwierzęcą, że tak powiem. I bardzo chciałbym jeszcze poprawić nasze rolnictwo, albo raczej poziom rolnictwa, by odblokować stajnie. Bo tak jak możecie zauważyć, no to jest coś, czego nam brakuje, tak? Bo w gruncie rzeczy, no przyznam szczerze, że jak mam latać, załóżmy, z naszej wioski do Leśnicy albo do Jeziericy, no to szlag mnie trafia, bo w gruncie rzeczy to naprawdę, naprawdę trwa wieki. I to jest dosyć denerwujące. To też no, potrzebujemy konia, ale żeby mieć konia, trzeba mieć stajnię, a żeby mieć stajnię, trzeba poprawić nasz poziom związany z rolnictwem, tak? Gdzie to jest? Umiejętności? Nie, nie, nie. Technologia. I jeśli chodzi o, tak właśnie, technologia rolnictwa. I musimy zdobyć 2000 punktów, a mamy tych punktów aktualnie no 500. No więc tak, no trochę słabo. Trzeba nad tym troszeczkę popracować.
Niemniej wszystko po kolei, wszystko po kolei. Zacznijmy może od tego, by postawić ten magazyn. Magazyn myślę, że postawimy może nie obok tego domu bezpośrednio, bo tutaj się na pewno nie zmieści, ale może uda się zmieścić go gdzieś tutaj. Magazyny, magazyn drugiego poziomu. O, rzecz, jakie to wielkie jest. Tak, tu będzie przeszkadzało drzewo, to na pewno. Szkoda, że się nie da od... Kurde. Szkoda, że się nie da odchylić jakoś tej kamery czy coś. A jakby postawił to w ten sposób? Nie, tu przeszkadza dom. Tu coś, czego nie widzę. Okej, też fajnie. Istnieją przeszkody. No ale jakie ty przeszkody tu widzisz, typie? No, pewnie nierówny teren. Okej. A może byśmy zbudowali... Oj, gdzie to było tutaj? Niszczenie, tak. A jakbyśmy trochę zmodernizowali to miejsce? Okej. A wiem, że droga jest ogólnie tylko po to, żeby to jakoś upiększyć i żeby to ładnie wyglądało wszystko. Ale wróć. Skoro mamy tutaj tą kuźnię, tu mamy jakąś chałupkę, okej. Tam mamy drewutnię oraz ten domek myśliwski, to może by jakoś tak w ten sposób ustawił to wszystko. O, da się nawet. Fajnie. Dobra, szybki zapis na wszelki wypadek. Jak to będzie wyglądało, to mnie interesuje. Pyk. Budowanie. Jak to wygląda? No, w sumie nie najgorzej. Tu będzie jeszcze ewentualnie można postawić szwalnię drugiego poziomu. Tutaj zostawimy ten placyk wolny, myślę. A powinno być ok. Budowanie to na pewno, ale chciałbym wybudować jakąś dróżkę, którą powiedzmy poprowadzimy tak. Stąd pójdzie tak. Okej. To połączymy z tym. Super. To pociśniemy tu. To z kolei połączymy z tym tu. Dobra, jak to wygląda? No tak, no w miarę sensownie. Dobra. I tak to na tą chwilę zostawimy. Czego tu potrzebujecie? Kłody, kłody. Podejrzewam, że deski na dach, prawda? Prawda. Dobra, to ja idę po młot. Jakiś ten lepszy i zaczynamy budowę.
Dobra, trzeba przyznać, trochę no, drogie jest postawienie tego magazynu. Już do tej pory zużyłem jakieś 50 kłód, a tak naprawdę jesteśmy może w połowie. Także no... Oj, za dużo będzie. Także no myślę, że trzeba będzie przestawić trochę drwali, żeby zdobywali jeszcze więcej drewna. A płotkami, jeżeli chodzi o ogrodzenie pola oraz kurnika, zajmiemy się, myślę, w zimie. Ze względu na to, że i tak w zimie nie ma co robić. Poza questami oraz w sumie to tyle. I zbieraniem patyków. Także no, zimę poświęcimy na to, by skończyć tamte płotki. A tymczasem zabieram się za budowę tego magazynu. No i pięknie. Magazyn drugiego poziomu stoi. Niczym się nie różni chyba od tamtego. Poza tym, że faktycznie daje 3000 udźwigu, także bardzo mnie to cieszy. Niemniej zniszczymy ten magazyn, który już jest, bo on nie jest tu potrzebny już teraz. Zniszczenie, tak. I tak będę zaraz musiał skorzystać z warsztatu. Albo nie, a deski schowam akurat do tego. Do magazynu, także luz. Akurat będę musiał i tak skorzystać z warsztatu, więc umieszczę te wszystkie przedmioty w warsztacie właśnie. Bo będę chciał potworzyć kilka rzeczy. Kurczę, jeszcze dach. Dobra, pyk. I szkielet rozwalony. Dziękuję bardzo. Jakoś tak pusto bez tego teraz. Dobrze. To co by tu można było teraz postawić tak naprawdę? Skoro cały przemysł w gruncie rzeczy przenosimy stąd tam, Co trzeba, żeby zrobić drugi magazyn, jeżeli chodzi o żywność? Niewystarczająca technologia, ale jaka to jest technologia? Nie, nie zarządzanie, technologia. Magazyn na zasoby drugiego poziomu. Zakupione schematy 02. No dobra. W jaki sposób zdobywa się te punkty? Rozwiń tę technologię poprzez czynności wydobywcze oraz budowanie struktur. Dobra, już wiem. <laughs> Dzięki. Niemniej, ile mamy patyków? Albo nie, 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 nie. Te płotki faktycznie na razie odpuścimy, ale zarządzanie jeszcze na szybko. Wydobycie drewutnia, tak. Pokaż mi, co tu wydobywasz. 60% na to, 30% na to, 10 patyki. Ok. Kurczę. Jeżeli chodzi o ciebie, ty drewno opałowe zmniejszymy ci do 20, myślę. Patyki do 50 i resztę w kłody, żebyś inwestować. Żebyś inwestował, żebyś zbierał, ok. A ty z kolei deska, patyk, kłoda. No dobra, powinno być ok. Jeśli chodzi o łowiectwo, czym wy się zajmujecie, moi drodzy? Brak narzędzi. No i tu już mamy problem. Czy mamy tak naprawdę jakieś kamienne narzędzia, bronie z kamienia? Nie. Ja bym chciał wytworzyć jakieś noże lepsze. Nie. Miedziany nóż. Sztaba miedzi 2 oraz... O Jezu, drogo. Brązowy bełt, brązowa strzała, brązowa włócznia, ła. A żelazne bronie? O, to już w ogóle. Miedziana łopata i miedziany nóż. Dobra, to miedziany nóż. Kupimy schemat za 150. Chociaż... Kurde, my tyle tego kamienia mamy tak naprawdę. Może byśmy... A, ja to pokraftuję po prostu. Bo ile to tak naprawdę kosztuje? Weźmy z 80, okej. Sztaby miedzi, weź wszystkie. Weź od razu rudę miedzi. Oj, 117 kilo to ja nie udźwignę, nie ma opcji. No, tego też nie udźwignę. Dobra, to zwróćmy połowę tego może. Czekaj, kłody 8, to jest niepotrzebne teraz. To mogę oddać też. Kamienie, no... Aha, deski jeszcze mogę odrzucić, no tak. Deski, oddaj wszystkie. Drewniane misy też mi są niepotrzebne aktualnie. A dziękuję za radę odnośnie tego, by sprzedać te wina i tak dalej, bo one nie mają sensu. W sensie, no, nie są potrzebne, o, w ten sposób. Więc jak najbardziej tym również się zajmiemy. Niemniej w tym momencie przetopimy sztabki miedzi.
Dobra jest. Mamy gotowe. No to teraz jeszcze noże. Co potrzebuję? Jeden patyk i dwie sztaby miedzi. Kurde. Ile możemy ich wytworzyć teraz? 14. No i dobra, wytworzymy 14. Myślę, że zrzucimy, Jezu, 4 sekundy, 5. 6 nawet, o ja. Dobra, wytworzę te noże i słyszymy się na czymś ciekawszym. No i dobra, pięknie, mamy gotowe nożyki. To teraz jeszcze na szybkości. Cyk. Sztabka miedzi jest tylko jedna niestety. Dobra, łyżki, kamienie 2. Ruda miedzi też mogę odrzucić. Cynę można by było jeszcze pójść wydobyć, ale to chyba raczej... To raczej zrobimy już w okresie zimowym również. Pochodnie mamy nawet, nieźle, nie wiedziałem. Tak, jeżeli chodzi o wydobycie cyny, zajmiemy się tym w okresie zimowym. No a teraz tak myślę, że... Aha, to są te monetki. Dobra. Powiedzcie mi, jaką technologię możemy... O, coś odblokowaliśmy. Magazyn zasobów drugiego poziomu. To nie to. Co się odblokowało? Halo? Kuźnia, szwalnia drugiego poziomu. Okej. Co możemy kupić w szwalni drugiego poziomu? Prosta tunika, nogawice. Czy to w ogóle... Wełniana tkanina, kapelusz. 5 do ochrony przed ciepłem, 5 obrony przed zimnem. O, fajny kapelusz. Czapka z czepcem. Okej. Okej. Czapkę możemy kupić. Wygląda spoko. Sztaba cyny. A, do sakwy jest potrzebna cyna również. Okej. Wysokie buty kosztują skórę oraz futro. Futrzane wysokie buty za 500. Nie, nie, nie. Monety na razie trzymamy. Chociaż kurde, kusi mnie, żeby kupić schemat na futrzane wysokie buty, bo kosztują nas tylko futro oraz skóry. Wełniana nić, wełna, okej. Nie mamy wełny nawet.
Okej, okej. Wełniana tkanina to też nie mamy. Sakwa, wysokie buty. Futra mamy w bród. Nie wiem, co z nim zrobić. Szwalnia. Co możemy tu? Grube skórzane. Nie. Futrzane buty. O. To może futrzane buty by zrobić. Bo kosztują nas skórę i futro. Trochę tego mamy, z tego co kojarzę. Kupiłem już ten schemat, tak by the way, żeby nie było. Gdzie to jest? Futra mamy 520, o rzecz. Oraz tam skóra jeszcze była potrzebna. Aha, futra w ekwipunku mam 189. Też fajnie. Dobra, to ja idę do szwalni i spróbujemy coś wykraftować z tego wszystkiego. No dobrze, różne worki, to nie to, wierzchowce, nie. Plecaki i sakwy. Nie. Rękawice, buty. Proste buty, 8 skór. Ja bym chciał te stworzyć. Te futrzane buty. W ogóle fajnie, że szyję koszulę, a tak naprawdę robię buty. Lniane nici to nie. Kaptury też nie. Czopka. Żeby zrobić tą czopkę, to trzeba dwie lniane tkaniny i lnianą nić. Okej. Sprawdźmy, czy tak naprawdę mamy takie rzeczy. Lniane tkaniny mamy, okej. To całkiem sporo tych... Aha, tu już nie ma miejsca. Trochę mnie denerwuje fakt, że to jest takie malutkie. W sensie ta pojemność w szwalni. O Jezus, dobra, magazyn na zasoby jest tak daleko. Trochę wkurzający jest fakt, że ta pojemność w szwalni wynosi 50. A kiedy będziemy mogli wybudować drugiego stopnia w ogóle? To też jest ciekawe. Budynki, wróć. Produkcja, hodowla zwierząt, magazyny... Produkcja przecież. Możemy! To panie. Dobry jak chleb. Robimy szwalnię drugiego poziomu od razu.
Mam pomysł. Zrobimy tak, żeby te wszystkie produkcyjne były odwrócone w tą samą stronę, czyli tą szwalnię postawimy gdzieś tu. O, no przesuń się, dziękuję. Tu. Mam nadzieję, że nie postawiłem tego dobrze. Cholera. Ech. Budynki, produkcja, szwalnia. Ja bym chciał jeszcze na budowanie, bo mi to przeszkadza. Dziękuję. Drugi poziom, ok. I to tu jest wejście. Dobrze. Cyk. Aha, to wszystko z kłód znowu. Jakie to szczęście, że tych kłód jest tak dużo. Dobra, to poczekam z budową tego, bo nie chce mi się tak naprawdę ścinać tych drzew, bo mamy godzinę 5:18, czyli to oznacza, że musimy się wziąć za crafting i za zbieranie tych przedmiotów, które już tutaj są. Co my tu mamy tak naprawdę? Drewniane misy, 187, zabierz to. Mamy również nasiona kapusty, których jest bardzo dużo i my ich aż tyle nie potrzebujemy, czyli tak setkę, myślę, moglibyśmy sprzedać. Możemy jeszcze sprzedać siemię lniane, bo mamy tego pień. 76 kg. Dobra, co mogę odrzucić? Co mi tutaj zalega? Jezu, nic nie mogę tu odrzucić, ale żal. Dobra, brązowy kilof waży 5. Siekiera, dobra, to też odrzucę. Ta pałka też będzie. Łopatę też odrzucę. Dobra, ile mamy? O, młotek też mogę. 8 kilo jeszcze mogę nieść. Dobrze. To zróbmy tak, że... No, drewniane chochle, to na pewno wezmę wszystko. I gliniane kubki. Ile jest? 68. No i dobra, to jeszcze mogę wziąć kilogram 70, kilogram 62. Chociaż 200 powinno być ok. O, sztabacyny jeszcze jest. Kurde, nie wiedziałem. Patyk, nasiono kapusty, to mnie nie interesuje, ale mąkę możemy sprzedać chyba, nie? Ile ona jest warta? 5, to może nie. Ubrania przecież. Gdzie to jest? Tutaj będzie. Proste buty. Dobrze, to też na sprzedaż pójdzie. Pałka 100% też na sprzedaż, już nie, bo nie dźwignę tego, dobra. To lecimy do... Gdzie to? W Borowie można kupić kurczaki. To lecimy do Borowa.
A jeszcze zanim, technologia. Gdzie tu się kupuje paszę dla zwierząt? Nie. Stodoła, zaprawa to nie. Pasza dla zwierząt. Ziarno owsa, ziarno żyta, słoma. Serio? To ja muszę kupować teraz to. O Jezu. Dobra, kolejne wydatki. No nic, słyszymy się już na miejscu w każdym razie. Dobra, jesteśmy właśnie w Borowie. Gdzie była ta pani, która sprzedawała to ty? Cześć Inga. Pokaż mi swoje towary, proszę. Dobra. Na pewno masz pieniądze w ogóle? Masz. Dobra, na pewno drewnianą chochlę chciałbym sprzedać. Drewniany kubek, czy gliniany kubek raczej. Siemię lniane. Uuu, faktycznie. Wow. Faktycznie dużo kasy z tego wychodzi. Kto tu jeszcze jest handlarzem? Cześć, pokaż mi swoje towary. Za 2200. Wow. Aha, i on już nie ma kasy. Fajnie. Bardzo mi się to podoba. Ogólnie całkiem fajnie. Nie wiedziałem, że tak łatwo będzie można zarobić. Aha, tu jest tylko dwóch handlarzy, ale słabo. Niemniej mamy kasy 5800. Bardzo mnie to cieszy. Chciałbym tak, kupić kurę, kurnik, przypisz zwierzę. Była tu chyba... Naprawdę jest tylko jedna kura? Gdzie jest reszta? Ach, tutaj jest. I koguta chciałbym kupić. Tak. I może jeszcze jedną kurę, tak dla zasady. Mamy kasę jeszcze? Mamy. Dobra, to jeszcze jedno. Chciałbym jednocześnie kupić... Inga, gdzie ty jesteś? Gdzie żeś uciekła? Nie, tam jesteś. A, jeszcze trzeba przydzielić kogoś. Dobra. Kogo można przydzielić do kurnika? Profesja, przypisz pracownika, okej. Aha, czyli rolnictwo się tu przydaje. Lasota się będzie tym zajmować. Widzę, że jest przekocurem, a my i tak zaoramy tamte pola, bo potrzebujemy podnieść sobie poziom rolnictwa. Inga, słuchaj, pokaż mi swoje towary, bo ja tu potrzebuję jeszcze paszę dla zwierząt, bo nie mam. Kupię 47 od razu, to sprzedam ci cały ten pozostały staw. O, anuluj, nie to. To chciałbym ci sprzedać. To chciałbym ci sprzedać. I masz jeszcze 400, to sprzedam ci te misy. Aha, już nie masz kasy.
Ej, Inga, Inga. To jeszcze do Gostowi na szybkości trzeba skoczyć. No dobrze, jesteśmy na miejscu. Cześć Samboja, pokaż mi swoje towary, proszę, kobitko. Chciałem ci sprzedać drewniane misy. Butelka na miód pitny może nie, ale wino jagodowe mogę ci sprzedać. Mogę ci również sprzedać miód pitny. Nie masz pieniędzy, okej. No to już żeśmy pohandlowali. Ty i tak nie masz nic fajnego niestety. A jeszcze takie pytanie, czy ty jako w kurniku nie potrzebujesz żadnych rzeczy? Serio? O, kurczaczek biega. O, kolejny kurczaczek. Co ty robisz? Koryto, wypełnij. Worek. Aha, no dobra, to tutaj aż tyle tej paszy poszło naraz? Serio? A czy moglibyśmy na przykład to zmienić i... Aha, to są te porozrzucane <laughs> rzeczy, dobra. Moglibyśmy to zmienić na przykład i tworzyć tą paszę samemu. Pasza dla zwierząt. Owsa nie mamy. Kurde. I słomy nie mamy. Ale słabe to jest. Nawóz z gnoju, ze zgnilizny, okej. Nasiona maku. Nie mamy maku. Po co nam w ogóle nasiona maku? I co wy w ogóle jeszcze tutaj robicie? Rolnictwo, wróć. Stodoła. Kto tu jest pracownikiem stodoły? Wy jesteście, okej. Jako pracownicy stodoły robicie mąkę i to będzie tyle. Zaprawa? Nie rób zaprawy, co ty? No dobra. Owsa nie mamy w ogóle. Pasza dla zwierząt, nie mamy owsa, żeby to robić. Okej. Czyli Ulryk. Ach, tu można podmieniać. Dobra, to nie o to mi chodzi. No to Ulryka wyślemy do... Gdzie to było? Ulryk, pracownik stodoły. Stodołę mu zmienimy na... O, gdzie ja cię mogę wysłać teraz, przyjacielu? Idź do chaty rybackiej na chwilę. Dobra, i teraz z chaty rybackiej cię prześlę do stodoły z powrotem, albo nie. Zostań sobie tam na razie. Bo czemu by nie? Niech ona sama pozyskuje to wszystko, a ja mu w tym czasie, no mu przynajmniej temu, który tu pracuje, kto tu pracuje w ogóle? Znamir. Pomogę mu w oraniu tego wszystkiego. Czy żeby zaorać ja potrzebuję... Aha, potrzebuję nawóz. Okej.
A żeby mieć nawóz, potrzebuję jeszcze torbę. Czyli to nie tu. Tak. Muszę zobaczyć w tym całym pojemniku na jedzenie, czy raczej w całym tym magazynie na żywność. Zobaczyć tak naprawdę, co mogę jeszcze wyrzucić, żeby ewentualnie zrobić z tego kolejny nawóz. Bo myślę, że niestety całości żytem to ja tutaj nie obsieję. Dobra, sprawdźmy jeszcze na szybkości. Technologia. Ile jest w rolnictwie? W rolnictwie mamy 745,4. A teraz mamy 745,8. O Jezus. To tak naprawdę trochę tej roboty jest przed nami, żeby zdobyć te punkty. I od tego zaczniemy, myślę, kolejny odcinek. W każdym razie nie było za dużo, nie działo się zbyt wiele, ale mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze niejednokrotnie. Trzymajcie się. Hej!